Brak pieniędzy głównie.
Wydaje mi się, że pieniądze. Okej, szczęścia nie dają, ale dają możliwości. I gdybym teraz nie musiała zajmować się pracą, to bym miała czas, żeby ogarnąć wszystko to, co jest mi potrzebne do tego, żeby iść dalej w tym kierunku, w którym naprawdę chcę i wbić się do świata, którego pragnę.
Brak kasy.
No chyba tutaj głównie chodzi o pieniądze.
Myślę, że może to być strach, czasem też brak pieniędzy.
Myślę, że wyłącznie pieniądze, ze względu na to, że tego zawsze brakuje.
Problemy finansowe.
Różnie, to są też obowiązki, które teraz podjęłam się studiowania, więc nie chcę tego przerwać, żeby robić coś innego.
Zawsze problem jest w głowie. Według mnie to jest najczęściej strach przed porażką.
Oraz też zależy o miejsca do spełniania tych marzeń, bo niektóre marzenia są dość nierealne i ekstremalne.
Czasami myśli typu, co inni powiedzą.
Strach? Fundusze? Brak funduszy?
Strach oraz natłok obowiązków.
Czasem człowiek o czymś marzy, ale boi się spróbować, bo jest mu tak wygodnie, albo boi się tej porażki. Czasami boimy się na przykład zakochać, zaangażować, bo boimy się odrzucenia. Czasami chcielibyśmy zwiedzić świat, ale obawiamy się tego, że nie starczy nam pieniędzy.
Czas, bo mam zbyt wiele marzeń, żeby wszystkie zdążyć w życiu zrealizować. Ale wszystkie, naprawdę wszystkie podejmuję próby i działam i naprawdę da się osiągnąć. I wchodźcie na miniomki.pl, przekonacie się sami.